No a mycie?
Nie, no nie będę tu hałasował, oni jeszcze śpiące.
No wiesz, chodź się umyć.
Nie.
Tu masz przybory ojca, a tu jest mój ręcznik.
Aha, dobrze.
Umyjesz się i przyjdziesz.
Znaczy ten?
Ten. Muszę ci kupić maszynkę i pędzel do golenia, żebyś miał i tutaj.
Nie trzeba. Chodź.
No i teraz już nie zasnę. Nie może on trochę ciszej spuszczać tej wody?
Takie jest urządzenie. Nigdy dotąd mamie nie przeszkadzało?
Ale nie o szóstej rano.